Dużym problemem staje się dla samorządów zadłużenie. Zadłużenie, proszę Państwa, w 2007 roku, kiedy władzę przejął obecna grupa ludzi, nie mieliśmy zadłużenia. To jest 2007 rok, kiedy nie mieliśmy tego zadłużenia. Faktem jest, że musieliśmy troszeczkę zrobić, ponieważ żeby wykorzystać pieniążki, które dla nas Unia Europejska przekazuje, musimy mieć kapitał. Musimy mieć kapitał własny. Więc czerpaliśmy ten kapitał z kredytów, obligacji, depozytów, pożyczek. Ten, jak zauważyliście Państwo, tutaj 2008, 2009, 2010 rok, później spadek był tych kredytów, nastąpił później wzrost. I ta tendencja naprawdę jest niepokojąca. To są te zagrożenia, o których ja mówię, że w ciągu 4 lat, 2014 rok oczywiście to nie jest rok zamknięty, także to są dane, które przewidują, które są przewidywane. I tak, jeżeli będziemy dalej brnąć w kierunku kredytów, to niestety przekroczymy barierę 60% tak zwanego długu publicznego i wtedy może nastąpić wstrzymanie jakichkolwiek inwestycji, ponieważ nie będziemy mieli pieniążków na to, żeby inwestować i żeby się rozwijać. To jest to zagrożenie, o którym mówię, dlatego dobrze jest wiedzieć, że tak może być. Zadłużenie miasta jest dwojako wskazane tutaj, proszę Państwa, tutaj jest bez tych wyłączeń z tytułu korzystania ze środków unijnych. Tam, gdzie jeszcze wchodzą w grę środki unijne, łącznie wskazuje, że w tym roku możemy mieć w granicach 24 milionów złotych zadłużenia. I to będzie w granicach 37, 8, 37% dług publiczny. Czyli jeszcze powiem tak, nieźle, nieźle, możemy troszeczkę powalczyć, aby mądrze tylko podchodzić do kwestii związanej z inwestowaniem. Inwestycje powinny być przede wszystkim skierowane na mieszkańców, na to, żeby faktycznie im się żyło lepiej, żeby mieli miejsca pracy, żeby mogli zarabiać, żeby mogli żyć sobie spokojnie i bezpiecznie do następnego miesiąca. Tutaj jeszcze o jednym aspekcie powiem, jeżeli chodzi o ten dług publiczny, ponieważ czym więcej bierzemy kredytów, powiem tak kolokwialnie, potocznie, czym więcej kredytów bierzemy, tym więcej musimy później przekazywać. Takie obsługa tego kredytu jest coraz większa. Więc jakby trochę lawinowo to wzrasta, dlatego musimy patrzeć na to w sposób szczególny. Drogie miasto, drogie miasto. Dlaczego drogie miasto? Ponieważ Te inwestycje kosztują. Te inwestycje, które mamy, są z naszej kieszeni. To nie jest tak, że Unia Europejska nam daje i my wykorzystujemy tylko. To, co musimy dodać wartości dodanej, czyli w tej własnej części, którą finansujemy, to później się odbija na naszych kosztach życia. Jak zauważyliście tutaj Państwo, jeżeli chodzi o podatki od nieruchomości, od budynków, to tutaj mamy, jeszcze nie jest źle, powiem 62 grosze, jesteśmy gdzieś tam w środku, ale powiem szczerze, że jest zagrożenie, o którym teraz czas powiedzieć, ponieważ jak sami wiecie, władze nasze, niektórzy mieszkańcy dążą do tego, żeby jednak utworzyć u nas strefy uzdrowiskowe. Proszę Państwa, ja sam raz pozwoliłem sobie taką godzinną pogawędkę przeprowadzić z burmistrzem, nie burmistrzem, tylko ze starostą gołdapskim, bo to jest troszeczkę dla nas wzór taki, może nie do naśladowania, ale stamtąd możemy czerpać jakby wnioski. Gołdap to jest troszeczkę odmienna bajka, powiem tak, ponieważ oni mają strefę uzdrowiskową, która jest wysunięta od miasta parę kilometrów w kierunku jeziora. W drugą stronę mają strefę ekonomiczną, gdzie mają 9 firm, które zatrudniają obecnie około 900 osób. Także troszeczkę odmienność mają, ale jak zauważyliście, tutaj podatki są dość wysokie. Teraz podatek od nieruchomości. Proszę Państwa, to jest bardzo ważny aspekt. Aha, to już nie, przepraszam. Podatek od nieruchomości związany z prowadzeniem działalności gospodarczej. To jest czynnik, który hamuje rozwój gospodarczy, proszę Państwa. Czym będziemy mieli wyższe podatki, tym będziemy trudniej inwestowali. Przedsiębiorcy dobrze to wiedzą, że jeżeli nałożą na nas podatki, to jest w całej Polsce obecnie, nakładają podatki na przedsiębiorców, a przedsiębiorcy nie mają pieniążku, kapitału do tego, żeby inwestować dalej. Dlatego tak ważnym czynnikiem jest minimalizacja naszych podatków, żebyśmy mogli dalej się rozwijać. Ja będę mówił, jakie mam pomysły na to, żeby zminimalizować te podatki, żeby one nie były aż tak uciążliwe w zamian za miejsca pracy. Ale jak zauważyliście tutaj w porównaniu do kilku miejscowości, no jesteśmy dość wysoko. Ja tutaj miałem też rozmowę z burmistrzem Dobrego Miasta, I rozmawiałem z nim odnośnie pozyskiwania nowych inwestorów. To naprawdę jest bardzo pouczająca rozmowa, ponieważ ci ludzie dość dużo zrobili, jeżeli chodzi o pozyskiwanie nowych inwestycji. Dzisiaj też w sam raz przeprowadziłem rozmowę, ale już nie z burmistrzem, bo był zajęty, tylko z pracownikami odnośnie bezrobocia i otrzymałem taką informację nieoficjalną, bo w biuletynach tego nie ma, ale przeliczają do wewnętrznych potrzeb, że u nich jest stopa bezrobocia w mieście około 9,83%. To jest naprawdę duża różnica, gdzie u nas jest 24 na koniec czerwca była stopa procentowa. Także ma to odzwierciedlenie. Tutaj jeszcze są śmieci, wywóz nieczystości. Też dobrze wiecie, że przodujemy w regionie, a nawet chyba gdzieś czytałem ostatnio w naszym Lidzbarku, że przodujemy nawet w porównaniu do Warszawy. Demografia, proszę Państwa, to jest następny aspekt, który jest bardzo ważny dla rozwoju naszego miasta. Proszę Państwa, w naszym mieście mamy ludzi wiekowo tutaj posegregowanych. Dość dużą grupę ludzi mamy powyżej 70 roku życia. I teraz, proszę Państwa, ja tylko w skrócie powiem, bo mogę analizować to w sam raz mogę analizować z godzinę czasu, bo to jest bardzo ważny czynnik na przyszłość. Tu musimy patrzeć, jakie są zależności wiekowe. Gdzie mamy szanse, gdzie mamy zagrożenia. Proszę Państwa, mamy szanse, bardzo duże szanse. Wcale nie jest tak źle. Jest źle w aspekcie narodzin młodych ludzi. I tutaj musimy patrzeć, ponieważ za 15-20 lat będziemy mieli problem. Będziemy mieli problem. Jeżeli tutaj nie zauważymy teraz tego problemu w tych od 0 do 14 lat i coś z tym nie zrobimy, to naprawdę później będzie tak, że coraz starsi będziemy, nie będzie miał kto pracować u nas. Ale nie jest źle, naprawdę tutaj widzę, że te cykle są zachowane, więc możemy pracować nad tym, żeby rozwijać nasze miasto, bo jest duża szansa. Oczywiście jest tu te zagrożenie, że możemy stracić tą grupę społeczną. De facto z tej grupy społecznej ja się też wywodzę, mam 41 lat, więc zdaję sobie sprawę z tego, że to teraz od nas zależy, teraz, czy my będziemy rozwijać nasze miasto i naszą gospodarkę. Naprawdę to my mamy największy potencjał i my musimy pociągnąć, powiem tak, ten wózek, bo to jest naprawdę bardzo ważna rzecz. Dlatego ten aspekt dotyczący demografii ma tutaj bardzo ważny Ważny czynnik. Tak jak mówiłem, mogę tu rozmawiać bardzo dużo o demografii, bo to ma duże znaczenie dla tego, jak będziemy w przyszłości żyli. Teraz chciałbym kilka słów powiedzieć o tym. Powiedziałem oczywiście, co mi się nie podoba, co nie? Ale jak sami zauważyliście, wcale nie tak, że wszystko mi się nie podoba. Jest szereg rzeczy, które zostały dochowane, mogę tak powiedzieć, i zabezpieczone, ale jest dużo zagrożeń, które będziemy musieli pokonać. I teraz tak, jeżeli jako burmistrz miasta chciałbym wprowadzić troszeczkę odmienną politykę dotyczącą kontaktów czy dialogu społecznego. Powiem tak, że ten dialog społeczny powinien być w szerszym zakresie. Powinny być wykorzystane różne kanały porozumienia pomiędzy społeczeństwem a burmistrzem, może powiedzieć, władzą też. I tutaj bardzo ważnym czynnikiem, ja nie będę omawiał wszystkich tych rzeczy, później zapewne będą pytania i będę odpowiadał na te pytania, bo bez sensu jest czytać po prostu. Sam na studiach nie lubiłem, jak czyta wykładowca, dlatego tego też nie chcę robić. I tak, wracając jeszcze do sedna sprawy, ten dialog społeczny, uważam, powinien być zachowaniem naszych kandydatów, może no później już radnych. Powiem tak, że to radni powinni być łącznikiem pomiędzy społeczeństwem a władzą, czy burmistrzem, czy urzędem. To urząd jest pracownikiem, a społeczeństwo jest pracodawcą i czas, żebyśmy to zrozumieli. To my jako społeczeństwo musimy nauczyć się czerpać korzyści wynikające i prawa wynikające z tego, że demokracja nam to pozwala. Demokracja nam to pozwala i powinniśmy powiedzieć czasami nie, czasami wspomóc i to często wspomóc władzę do tego, żeby szła do przodu. Szła do przodu i tutaj upatruję pewne możliwości. Są kanały, jest platforma internetowa, gdzie można przekazywać informacje pomiędzy społeczeństwem a władzą, można odpowiadać nawet. Konsultacje społeczne. Proszę Państwa, konsultacje poprzez nawet taką rozmowę jak dzisiaj. Ja później będę do dyspozycji, będzie można zadać pytanie, ja będę mówił trudne pytania, niech będą, ja nie na wszystkie może jestem w stanie odpowiedzieć, bo trudno mi będzie odpowiedzieć. Nie mam, ktoś może mi powiedzieć, no człowieku, ale nie masz doświadczenia w samorządach. I bardzo dobrze, że nie mam doświadczenia w samorządach, ja powiem. A dlaczego powiem? Ponieważ jak przyjmowali mnie do PZU, pani dyrektor powiedziała, człowieku, ja cię przyjmę, ja byłem po wojsku dopiero, nie miałem żadnego doświadczenia. A pracowałem, myślę, że bardzo dobrze, bo niejednokrotnie byłem chwalony za to, co robiłem. Także tutaj też wychodzę z założenia, że powinienem być dobrym jako burmistrz, dobrym menadżerem. Nie muszę być samorządowcem dobrym. Muszę być dobrym menadżerem, człowiekiem, gospodarzem.
Gospodarzem tego miasta, ponieważ tylko poprzez to mogę coś zrobić dla społeczeństwa. I dlatego widzę tutaj taką szansę, jeżeli burmistrz miasta będzie współpracował z Radą Miasta, a radni będą bezpośrednio łącznikiem pomiędzy społeczeństwem, będzie fajnie. Naprawdę damy radę coś dobrego zrobić. Powiem tak, że jeszcze parę rzeczy chciałbym zrobić. Szczególnie chciałbym tutaj dopomóc biznesowi. Ja sam jestem przedsiębiorcą. Z wykształcenia jestem ekonomistą. Doktorem nie jestem ekonomii, ale te podstawowe zależności, mechanizmy funkcjonowania zależności ekonomicznych znam. I wiem, że o tym, o czym wcześniej wspominałem, że ten parytet związany z zakresem obciążeń podatkowych, a inwestowaniem jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawym spostrzeżeniem tych, którzy rozwijali miasta swoje, tych, którzy pozyskiwali przedsiębiorców. Kurzętnik. Dzisiaj miałem nawet, trochę dojrzałem w niektóre parametry. Kurzętnik na przykład bardzo mocno pozyskuje inwestorów prywatnych, ale oni otwierają się na inwestorów prywatnych. Oni zapraszają ich. Dlaczego ja mówię, że burmistrz powinien być menadżerem? Ponieważ na kilku konferencjach byłem, gdzie byli naprawdę burmistrzowie, byli starostowie byli i oni rozmawiali z biznesmenami, oni rozmawiali o tym, żeby ich ściągnąć. To nie przyjedzie biznesmen na miejsce do nas tutaj i przyczapkuje i powie, panie burmistrzu, czy ja mógłbym tutaj zainwestować? Nie, to teraz musi burmistrz, starosta musi wyjechać do biznesu, musi poprosić ich, przyjedźcie do nas, zainwestujcie, a nawet przyjedźcie, ja wam pokażę, jak można u nas fajnie zrobić biznes. I jeżeli będziemy mieli strefę ekonomiczną zapełnioną, to będziemy mieli szansę na miejsca pracy. A jak będą miejsca pracy, to proszę Państwa, nic nie trzeba zmieniać zbyt. Ludzie będą naprawdę żyli lepiej, bo jak będziemy mieli bezpieczeństwo ekonomiczne, to takie finansowe, to będziemy mogli rozsądnie myśleć przede wszystkim i nie bać się jutra. I to myślę, że powinno być takim głównym czynnikiem, który dałby efekt pozytywny w postaci zmian, chęci, a dla Państwa takiego przekonania, że jednak powinniśmy coś zmieniać. To my powinniśmy być kreatorem naszej przyszłości, nie nikt inny. Proszę Państwa, jeszcze raz Wam powiem, zmieniajcie, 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 ponieważ ja wszystko zrobię, żeby spełnić Państwa oczekiwania. Dziękuję ślicznie.